Cześć, nazywam się Magda Fus, jestem kosmetologiem, szkoleniowcem marki Purlés. Jeżeli interesujecie się kosmetykami, to wiecie, że filtry z wysokim wskaźnikiem SPF to must have na wakacjach. Niestety, nawet przy zachowaniu największej ostrożności zdarza się, że nasza skóra ulegnie poparzeniu słonecznemu. Długotrwałe narażenie na słońce bez odpowiedniej ochrony może prowadzić do podrażnienia, zaczerwienienia i łuszczenia się skóry. Dlatego w dzisiejszym filmiku podzielę się z Wami kilkoma cennymi wskazówkami, jak złagodzić dyskomfort i przyspieszyć proces regeneracji skóry. Gdy tylko poczujesz, że skóra jest poparzona, natychmiast schowaj się w cieniu. Pamiętaj, że skóra taka potrzebuje odpoczynku i ochłody. Unikaj więc dalszego narażania jej na promieniowanie słoneczne, aby nie pogorszyć sytuacji. Drugą istotną kwestią jest to, aby schłodzić poparzone miejsca za pomocą zimnych kompresów lub lodu zawiniętego w cienką tkaninę. Unikaj bezpośredniego przyłożenia lodu do skóry, aby nie doprowadzić do kolejnych uszkodzeń. Pamiętaj również o odpowiednim nawadnianiu organizmu. Pij dużo wody, dawkując ją regularnie w ciągu dnia. Po trzecie, pomóc Ci mogą produkty w stylu SOS. Na przykład łagodząco nawilżająca maska 156 SOS Calm Mask będzie wybawieniem. Specjalny kompleks Okaline zahamuje stan zapalny, zredukuje zaczerwienienie i nieprzyjemne uczucie podrażnienia. Składniki takie jak niacynamid, skwalan wspomogą regenerację ochronnego płaszcza hydrolipidowego, a hialuronian sodu zapewni optymalne nawilżenie. Maska ma lekką, żelową konsystencję, może być stosowana jako produkt tak zwany całonocny, czyli nie trzeba jej zmywać po aplikacji. Po poparzeniu słonecznym zrezygnuj z używania wszelkich kosmetyków, które mogą zawierać drażniące składniki, takie jak etanol, retinol, mocne kwasy czy intensywne perfumy. Skóra po poparzeniu słonecznym jest wrażliwa i wymaga delikatnego traktowania. Unikaj również drażnienia mechanicznego, czyli pocierania, drapania tych wrażliwych miejsc. Może to jedynie pogorszyć sytuację i spowolnić proces regeneracji.
Stosuj łagodne i bezpieczne kremy, które pomogą utrzymać odpowiedni poziom nawilżenia skóry i zmniejszą uczucie ściągnięcia. W tej roli świetnie sprawdzą się 110, czyli Soothing Elixir, a także 111 Soothing Cream. Ważne jest również systematyczne nawilżanie skóry i do tego możesz użyć 160, czyli Hydra Spray Toner. Można go stosować codziennie pod krem, jako taka forma toniko-esencji lub dzięki specjalnemu aplikatorowi, tej końcóweczce, możemy odświeżać skórę w ciągu dnia, po prostu ją spryskując. Świetnym sposobem na złagodzenie podrażnień posłonecznych jest żel aloesowy. Przyspieszy on proces regeneracji podrażnionej skóry. Wystarczy nanieść go na to miejsce i pozostawić do wchłonięcia. W Purlés żel aloesowy znajdziecie pod numerkiem 124. I mówię Wam, nie ma bardziej multitaskingowego produktu. Na wakacjach może służyć Wam za balsam do ciała po opalaniu, serum nawilżające i w ogóle mam mnóstwo zastosowań. Odsyłam Was tutaj do mojego filmiku na temat właśnie 15 różnych zastosowań aloesu. Na pewno przyda się Wam na wakacjach. Jeżeli poparzenie jest bardzo bolesne, pokrywa duży obszar, skóra jest mocno zaczerwieniona lub dostrzegasz na niej pęcherze, to koniecznie skonsultuj się z dermatologiem. Pamiętaj, że poparzenia słoneczne mogą być bardzo niebezpieczne i prowadzić do poważnych problemów skórnych. Najlepszym rozwiązaniem jest zapobieganie, czyli używanie kremów z wysokim wskaźnikiem SPF. Należy też unikać narażenia na słońce w najgorętszych godzinach i regularnie stosować odpowiednią pielęgnację, dobrze nawilżać skórę. Dbajmy o naszą skórę, a słońcem cieszmy się odpowiedzialnie.